Cześć, z tej strony trener Tadeusz i w tym cyklu nagrań odpowiadam na 10 najczęściej zadawanych trenerom personalnym pytań. O, udało mi się to w końcu dobrze powiedzieć. Tak jest. Dzisiaj na tapet ceny treningów personalnych. No to jest pytanie, które faktycznie się pojawia i w niektórych kręgach jest jakimś tam tabu, nie wszyscy podają swoje cenniki, inni podają je bardzo chętnie. Jak to wygląda teraz? Bo te ceny się zmieniają. Aktualnie jest połowa roku 2023 i ceny treningów personalnych oscylują mniej więcej, z tego co mi jest wiadomo, od 80 zł do, i tutaj górnej granicy chyba nie ma, 500, 600, 800 zł za jeden trening personalny. To są ceny, o których już słyszałem, że ludzie faktycznie tyle płacili. No od czego to zależy? Najprościej od samego trenera i od tego, jakie ma zasięgi. Trenerzy początkujący, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, albo koledzy z siłowni, którzy zrobili fajną formę i wiedzą, jak zrobić tą formę, w swoim przypadku, kasują tam 80, 100, 120 zł od jednego treningu personalnego. Przy czym trzeba wziąć pod uwagę, jakie ten trener ma doświadczenie i jak on siebie też ceni. Bo to, że ktoś sam zrobił formę, nawet świetną formę, nawet gdzieś wystartował w zawodach, to nie od razu znaczy, że będzie mógł pomóc też Tobie. Bo czym innym jest przygotowanie planu treningowego dla siebie, zrobienie samemu prawidłowo ćwiczeń, a czym innym jest przygotowanie tego planu treningowego dla drugiej osoby, która ma trochę inną budowę, trochę inne zaplecze, trochę inne przygotowanie, być może troszeczkę inne nawyki ruchowe i bardzo jest jeszcze jedna istotna rzecz, kwestia zrobienia diagnostyki, bo z tego co widzę, niewielu trenerów robi diagnostyki, a to jest bardzo istotna rzecz, żeby stwierdzić przed w ogóle rozpoczęciem jakichkolwiek ćwiczeń, w jakim stanie jest ciało tego naszego podopiecznego. Bo jeżeli ten podopieczny ma dysbalanse mięśniowe między prawą a lewą stroną, jeżeli ten podopieczny chodzi nierówno, jeżeli ten podopieczny na przykład nie ma pełnego zakresu ruchomości, chociażby w barkach, a zdarzył mi się podopieczny, który przyszedł się do mnie leczyć po współpracy z innym trenerem, to nie można takim podopiecznym dać pełnego zakresu, pełnego wachlarza ćwiczeń, ponieważ będą one dla tych ludzi szkodliwe, wręcz niebezpieczne. I tu jest jakby druga półka tych trenerów, którzy kasują przeciętnie od 150 do 200, 220 zł za trening personalny. To są ci, którzy wiedzą, jak zrobić taką na ogół, bo cena tego nie gwarantuje. Natomiast na ogół to są ci, którzy już wiedzą, jak zrobić diagnostykę, jak przygotować ten plan treningowy i dobrać ćwiczenia pod tego konkretnego podopiecznego, tak żeby nie tylko osiągnął cel, z którym przyszedł, bo najczęściej tym celem jest odchudzanie albo budowanie masy mięśniowej, ale żeby ten podopieczny nie tylko ten cel osiągnął, ale przy okazji też, a tak naprawdę w mojej głowie to jest na pierwszym miejscu, żeby był przede wszystkim zdrowy, że jeżeli jakieś tam dysfunkcje w organizmie występują, to żeby je zaadresować, żeby je, jeżeli się nie da ich wyleczyć, wyprostować, to żeby je przynajmniej wyhamować, żeby ten podopieczny nie podupadał na zdrowiu w ramach treningu personalnego, a wręcz na tym zdrowiu zyskiwał, nawet jeżeli on sam nie od razu to zauważy.
Powyżej tych 220-250 zł kasują na ogół trenerzy, którzy mają po prostu ogromne zasięgi, którzy są bardzo popularni, którzy są bardzo pożądani, którzy mogą wręcz przebierać pośród klientów. Wypracowali to sobie, tyle kasują, na zdrowie, chylę czoła, że udało im się i tak dobrze prowadzić treningi personalne, mam nadzieję, i tak się wypromować, żeby takie stawki mieć. Jeśli ten materiał był wartościowy dla Ciebie, wiesz co zrobić, komentarze, lajki i tak dalej. Jeżeli chcesz zobaczyć odpowiedzi na pozostałe 9 pytań z tej serii i nie tylko, bo plus do tego jeszcze 10 odpowiedzi na pytania, które powinno się trenerowi personalnemu zadać, to w opisie do tego filmu jest link, gdzie możesz pobrać e-booka, gdzie są i tekstowe opisy, i odpowiedzi na te pytania, i linki do wideo, żeby zobaczyć je w formie wideo i audio. Miłego dnia Ci życzę. Piona!